Cześć! Po 6 godzinach jazdy dojechaliśmy do Bilbao. Przywitała nas lekko deszczowa pogoda, ale jest dobrze i jest przyjemnie zwiedzać. Bardzo ciekawa architektura muzeum i wielki, ogromny pies robiony z kwiatów. Pokażę Wam fajne ćwiczenia, które można zrobić tutaj. Po tak długiej jeździe należy znowu rozruszać nogi, więc może coś takiego bardziej atrakcyjnego i żywiołowego, czyli mocny przysiad, szeroko nogi i z powrotem łączymy nogi. Nie za szybko, powoli, dokładnie, szerokie jumping jacki. Kiedy już trochę rozgrzejecie się, możecie zrobić szybkie przebieżki w miejscu, a następnie takie wielkie wykroki do przodu i chodzenie do tyłu. Trochę atrakcyjności i znowu do przodu i do tyłu. Ok, pokażę Wam dalszą część miasta.
I tutaj bliższy widok ciekawej architektury muzeum.
Drogi czytelniku, napisałam tę książkę z myślą o każdym, kto ma problemy bólowe pleców lub chce się przed nimi uchronić w przyszłości. To historia mojego powrotu do zdrowia i przewodnik dla Ciebie. Jak się nie poddawać, jak znaleźć w sobie siłę do ćwiczeń i jak robić to w sposób, który pomaga, a nie szkodzi. Książkę możesz kupić już teraz, bez kosztów wysyłki. Wystarczy kliknąć na link pod filmem. Jak się zgrzałeś ćwiczeniami, zawsze możesz się ochłodzić przy fontannach. A jak już się ochłodzisz przy fontannach, to możesz pochodzić tak zwaną wagą. Idziemy dalej zwiedzać.
Zabytki połączone z nowoczesnością. Hiszpańskie miasto. Zaraz niedaleko do Francji.
Jak już się zmęczycie chodzeniem, to możecie się położyć na boku i unosić nogę, wzmacniać zewnętrzną stronę uda.
A przed zmianą strony możecie zmienić nogę i ćwiczyć wewnętrzną stronę uda. Nie będę Wam pokazywać drugiej strony, drugą stronę zrobicie sami. Jednak zdecydowałam się, że pokażę Wam drugą nogę, czyli ćwiczymy na drugą stronę i wewnętrzną stronę ud. No i spinamy pośladek i unosimy raz jedną, a raz drugą nogę. Bardzo dobre ćwiczenie, które wzmacnia i pośladkowy, i dwugłowy, i dolny odcinek kręgosłupa. Jeszcze wczoraj byliśmy w Hiszpanii, w Bilbao, a dzisiaj już jesteśmy we Francji, w Bordeaux. Pokażę Wam ćwiczenia. Jesteśmy na jednym z głównych placów i znaleźliśmy poręcze, trochę daleko oddalone od siebie, ale damy radę. Trzymamy się na poręczach i unosimy kolana w górę. Siedzieliśmy dość długo w samochodzie, bo jednak jest ponad 300 kilometrów z Hiszpanii do Francji, ale zawsze można popracować. Zaraz idziemy zwiedzać miasto, więc pokażę Wam więcej ćwiczeń i więcej z tego miasta. Jest fontanna, można się ochłodzić, można popływać, a można też porobić ćwiczenia na core. Stajemy, ustawiamy sobie nogi wysoko, trzymamy równowagę, trzymamy nasze mięśnie i opuszczamy raz jedną, raz drugą nogę. Tak, żeby nogi odpoczęły przed dalszym spacerem. Gotowi? Idziemy w dalszą drogę. I w każdym zakamarku Bordeaux znajdziemy bardzo ciekawe miejsca, tak jak tutaj, fruwające balony i piękne balonowe niebo. Można też porozciągać dynamicznie bok naszego ciała, czyli trzymamy się jakiegoś przyrządu, stopy dość blisko i przechodzimy do wygięcia ciała w jedną stronę. Po paru powtórzeniach można przejść na drugą stronę i to samo zrobić na drugą.
A tu piękna makieta miasta, starego miasta, można zobaczyć i później wiadomo, gdzie można przejść. Tutaj w Bordeaux mamy wielkiego lwa, w Bilbao był wielki pies z kwiatów. Niestety ten lew jest mega śliski, nie mogę Wam nic pokazać, żadnych ćwiczeń na lwie, więc mogę Wam pokazać unoszenie nogi bokiem w pozycji stojącej przy lwie. Jak przyjedziecie, to się przekonacie, jest jakby wysmarowany mydłem. No i druga noga. Mam nadzieję, że spodobało Wam się to przepiękne miasto i do zobaczenia w następnej części Francji.
Deptak, a na nim mnóstwo kafejek i różnych sklepów pamiątkowych. Idziemy zobaczyć, co jest ciekawego w Bordeaux.
I w pięknej cukierni zakupiliśmy jeszcze dla siebie desery. Kiedy już się nachodzicie, to możecie sobie odpocząć na tak zwanym wirtualnym krześle. Mówią, że pozycja siedząca jest niezdrowa, ale ta na pewno jest zdrowa, bardzo dobrze wzmacnia wasze nogi. No i co? Dzisiaj już skończymy w Bordeaux. Jedziemy później wzdłuż wybrzeża Oceanu Atlantyckiego w górę do dalszych zakamarków Francji. No, a po dzisiejszej dawce słodyczy, którą przyjęliśmy w tym przecudownym mieście, pora trochę poćwiczyć. Także do zobaczenia jutro i pamiętajcie, jeżeli chcecie zobaczyć więcej odcinków z różnych miejsc po Europie, to zapraszam do subskrypcji kanału Sprawni Polacy.